Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek.
Struktura silnika spalinowego jest znana szerokiej masie kierowców, ale nie każdy, wiedząc, jakie części są zainstalowane w silniku, zna ich lokalizację i zasadę działania. Aby w pełni zrozumieć budowę silnika samochodowego, należy przyjrzeć się sekcji jednostki napędowej. Praca silnika w przekroju została przedstawiona w tym materiale wideo Praca silnika. Aby zrozumieć lokalizację części silnika samochodowego i przed pokazaniem silnika w przekroju, konieczne jest zrozumienie zasady działania silnika. Zastanówmy się więc, co wprawia koła samochodu w ruch. Paliwo, które znajduje się w zbiorniku paliwa za pomocą pompy paliwa jest podawane do wtryskiwaczy lub gaźnika. Warto zauważyć, że paliwo przechodzi tak ważny etap, jak filtrujący element paliwowy, który zatrzymuje zanieczyszczenia i obce elementy, które nie powinny dostać się do komory spalania. Gdy pedał przyspieszenia jest wciśnięty, elektroniczna jednostka sterująca wydaje polecenie podania paliwa do kolektora dolotowego. W przypadku silników gaźnikowych, pedał przyspieszenia jest powiązany z gaźnikiem, a im większy nacisk na pedał, tym więcej paliwa jest wlewane do komory spalania. Następnie powietrze jest dostarczane z drugiej strony, przechodząc przez filtr powietrza i przepustnicę. Im bardziej otwarta jest przepustnica, tym więcej powietrza przepływa bezpośrednio do kolektora dolotowego, gdzie powstaje mieszanka paliwowo-powietrzna. W kolektorze mieszanka paliwowo-powietrzna jest równomiernie rozdzielana pomiędzy cylindry i przepływa kolejno przez zawory dolotowe do komór spalania. Gdy tłok przesuwa się do H T M, mieszanka jest pod ciśnieniem, a świeca zapłonowa wytwarza iskrę, która zapala paliwo. Po detonacji i eksplozji tłok zaczyna przesuwać się w dół do N M T. Ruch tłoka jest przenoszony na korbowód, który jest przymocowany do wału korbowego i napędza wał korbowy. To samo dzieje się z każdym tłokiem. Im szybciej poruszają się tłoki, tym wyższe są obroty wału korbowego. Po spaleniu mieszanki paliwowo-powietrznej otwiera się zawór wydechowy, który uwalnia gazy spalinowe do kolektora wydechowego, a następnie przez układ wydechowy na zewnątrz. W nowoczesnych samochodach część spalin wspomaga osiągi silnika, ponieważ napędza turbosprężarkę, która zwiększa moc silnika. Warto również zauważyć, że w nowoczesnych silnikach nie można obejść się bez układu chłodzenia, którego płyn krąży przez płaszcz chłodzący i pod maską, co zapewnia stałą temperaturę pracy. Silnik w przekroju.
Teraz można zastanowić się, jak wygląda silnik spalinowy w przekroju. Dla większej jasności i przejrzystości rozważmy silnik W A Z w przekroju, z którym większość kierowców jest zaznajomiona. Schemat przedstawia silnik W A Z dwa tysiące sto dwadzieścia jeden w przekroju podłużnym. jeden. Wał korbowy, dwa. Panewka łożyska głównego wału korbowego, trzy. Koło zębate wału korbowego, cztery. Przednia uszczelka olejowa wału korbowego, pięć. Koło pasowe wału korbowego, sześć. Grzechotka, siedem. Pokrywa koła zębatego rozrządu, osiem. Pasek napędowy pompy płynu chłodzącego i alternatora, dziewięć. Koło pasowe alternatora, dziesięć. Koło zębate napędu pompy oleju, pompy paliwa i rozdzielacza zapłonu, jedenaście. Rolka napędu pompy oleju, pompy paliwa i rozdzielacza zapłonu, dwanaście. Koło zębate napędu pompy oleju, pompy paliwa i rozdzielacza zapłonu, jedenaście. Rolka napędu pompy oleju, pompy paliwa i rozdzielacza zapłonu, dwanaście. Wentylator układu chłodzenia, trzynaście. Blok cylindrów, czternaście. Głowica cylindra, piętnaście. Łańcuch rozrządu, szesnaście. Koło zębate wałka rozrządu, siedemnaście. Zawór wydechowy, osiemnaście. Zawór wlotowy, dziewiętnaście. Obudowa łożyska wałka rozrządu, dwadzieścia. Wałek rozdzielacza, dwadzieścia jeden. Dźwignia siłownika zaworu, dwadzieścia dwa. Pokrywa głowicy cylindrów, dwadzieścia trzy. Czujnik wskaźnika temperatury płynu chłodzącego, dwadzieścia cztery. Świeca zapłonowa, dwadzieścia pięć. Tłok, dwadzieścia sześć. Sworzeń tłoka, dwadzieścia siedem. Uchwyt tylnej uszczelki olejowej wału korbowego, dwadzieścia osiem. Pierścień ustalający wału korbowego, dwadzieścia dziewięć. Koło zamachowe, trzydzieści. Górny pierścień ściskający, trzydzieści jeden. Dolny pierścień ściskający, trzydzieści dwa. Pierścień olejowy, trzydzieści trzy. Przednia pokrywa skrzyni korbowej sprzęgła, trzydzieści cztery. Miska olejowa, trzydzieści pięć. Przedni wspornik jednostki napędowej, trzydzieści sześć. Korbowód, trzydzieści siedem. Przedni wspornik, trzydzieści osiem. Jednostka napędowa, trzydzieści dziewięć. Tylny wspornik jednostki napędowej. Oprócz rzędowego układu cylindrów silnika, jak pokazano na powyższym schemacie, istnieją silniki spalinowe z mechanizmem tłokowym w kształcie litery V i W. Rozważmy silnik w kształcie litery W na przykładzie jednostki napędowej Audi. Cylindry silnika spalinowego są ułożone w taki sposób, że patrząc na silnik z przodu, powstaje angielska litera W. Silniki te mają zwiększoną moc i są stosowane w samochodach sportowych. System ten został zaproponowany przez japońskiego producenta Subaru, ale ze względu na wysokie zużycie paliwa nie był szeroko i masowo stosowany. Silniki spalinowe w kształcie litery V i W mają zwiększoną moc i moment obrotowy, co czyni je sportowymi. Jedyną wadą takiej konstrukcji jest to, że takie jednostki napędowe zużywają znaczne ilości paliwa. Wraz z rozwojem przemysłu motoryzacyjnego, General Motors zaoferował system wyłączania połowy cylindrów. W ten sposób cylindry na biegu jałowym są aktywowane tylko wtedy, gdy konieczne jest zwiększenie mocy lub szybkie przyspieszenie samochodu. System ten pozwolił na znaczne oszczędności paliwa w codziennym użytkowaniu pojazdu. Funkcja ta jest powiązana z elektroniczną jednostką sterującą silnika, ponieważ reguluje ona, kiedy wszystkie cylindry muszą być włączone, a kiedy nie są potrzebne. Podsumowanie. Zasada działania silnika jest dość prosta. Tak więc, jeśli spojrzysz na przekrój silnika spalinowego i zrozumiesz lokalizację części, możesz łatwo zrozumieć strukturę silnika, a także sekwencję jego procesu działania. Istnieje wiele wariantów rozmieszczenia części silnika, a każdy producent samochodu decyduje, jak rozmieścić cylindry, ile ich będzie, a także jaki układ wtryskowy zainstalować. Wszystko to składa się na cechy konstrukcyjne i charakterystykę silnika.